No witam. To taka pogadanka jest. W sumie pewnie ciekawa nawet, bo bo to jest tak. Jestem już, może, może nawet, nie wiem, czy mogę to nazwać jakimś tam ogarnięciem, bo to jeszcze nie, jeszcze, jeszcze tam dochodzi do mnie. No ale tak, zostały zrobione wczoraj zakupy. Zakupy duże, prawda? Yy, całkiem sporawe. Jeżeli ktoś yy, mówi mi, że ja kupuję cokolwiek na górkach, no kupuję na górkach, ale po starych cenach, no to tam, no nie wiem, no, no jak, jak kto uważa i jak kto o tym sądzi, nie? Jakby nie mam zielonego pojęcia, ja, jakie, jakie ja do tego powinienem, jaki ja stosunek powinienem do tego obrać. Nie będę tego komentował. W każdym razie zrobiłem wczoraj zakupy. Czy są to duże zakupy? No tak, całkiem, całkiem pokaźne. E, największe w moim całym życiu zdecydowanie. E, I nie wiem, czy przebijalne. Pewnie tak, ale czy dużo rzeczy, które się mówi, że są nieprzebijalne, nagle się okazuje, że da się przebić za chwilę, nie? Trzeba przyznać, że to jest, to jest akurat jedna z ciekawszych rzeczy w życiu, że kiedy wydaje ci się, że już jest najlepiej i już zaczynają opadać emocje, to nagle się okazuje, że przychodzi takie pierdolnięcie, że jednak wcale nie byłeś tak wysoko. Tak to nazwę. Można by to było powiedzieć, że najpierw byli agenci we wrześniu, potem byli, były skrzynki w yy, grudniu, potem były skrzynki w styczniu, potem były, potem była przecież cała afera Steamowa styczniowa, potem były skrzynki w lutym, no i potem dochodzimy do tych absurdów, które mamy dzisiaj. No i dzisiaj na nie patrzymy, one za chwilę miną i powiemy, kurwa, już tak nie będzie, nie? Jakby już tak nie będzie. To gwoli wprowadzenia tak w ten, to tylko małpę pokażę, no swoją drogą. Cyber Security to chyba jakiś top jeden flip, jaki można było na małpie zrobić. Boże święty. Jeden do jeden małpa float było. Naprawdę coś, coś pięknego i to, to nie jest pierwszy i nie ostatni taki skin. Miałem akurat, to sobie sprawdzam, mówię, kurde, jeden do jeden to sobie odkupię. Ale zresztą zrobiłem tak ze wszystkimi itemami, w sensie ze wszystkimi, no z absolutną większością, więc ciężko, ciężko mi jakoś tak gloryfikować to jedno konkretne zagranie. No ale jakby co. Pany, panów Solmanów niestety się udało tylko dwóch złapać, a to szkoda. Całkiem smutna żaba, nie powiem. Zobaczymy w sumie jeszcze, jak z glove case'ami mi wyjdzie, bo niby je kupiłem, ale ja już tak czuję, że że one będą po popierdolonej cenie na pewno, ale pytanie, co to będzie za cena ta popierdolona, nie? Na pewno się nie będę jakoś tu bardzo łasił. No dobra, w każdym razie, jak ktoś chce coś sprzedać za prawdziwe pieniądze, to se na Skinplace'a może wejść, jak se chcecie, to se sprzedajcie. Często są spoko ceny, więc myślę, że warto nawet przejrzeć dla samego takiego zaciekawienia. No i kod Kagur, no to wiadomo, dwa procent będziecie mieli zamiast tej loyalty na start, na jedną transakcję, także spoko. Nie wiem. Chcecie, to se używajcie, nie chcecie, to se nie używajcie. Nie wiem, róbcie po prostu jak wam wygodniej, nie?
yy, i tak dalej. No, byle żeby się wam opłacało. A więc tak. Mm. Moje zakupy tak naprawdę ograniczyły się do yy, trzech rzeczy, czyli do rękawic, skrzyń i Factory New wyjebanych itemów. Yy, z Factory New wyjebanych itemów, no to chyba taki główny item no to jest A K Bloodsport, którego yy, szczęśnie, nieszczęśnie zakupiłem dziesięć sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć mam. I ile jest tu? To osiem sztuk. No, osiem sztuk ich zakupiłem. Tak? Mm, z oczekiwanym profitem na sztuce, no nie wiem, może mogę tak to opowiadać, ale czy jest sens, to nie wiem. Ze średnim oczekiwanym profitem na sztuce to jest sto czterdzieści dolarów, coś takiego. No i to jest niby jeden z naj, naj, najbardziej kupowanych itemów z tych Factory New, ale jeżeli chodzi o te itemy, no to w ogóle e, marginalny, jeżeli chodzi o wkład finansowy, jaki został tu wydany. Te wszystkie glovesy i tak dalej, no myślę, że najwięcej na czym zostanie, <laughs> znaczy zostanie, nie zostanie, chuj go wie, kurwa, tak szczerze. No to te glovesy, nie mam, nie mam zielonego pojęcia jakby, bo ja absolutnie nie wiem, ile, ja, ile się na tym uda zarobić, w ogóle nie mam pojęcia zielonego. Cena się zmienia jak pojebana, może się okazać, że za tydzień jeszcze spadnie, no nie. Zresztą sam miałem gdzieś tam jakąś taką mini obawę, że tak się może okazać. Chuj go wie zupełnie szczerze, jakie będą wyniki yy, za tydzień tych wszystkich rzeczy. Absolutnie jakby nie mam zielonego pojęcia, co się będzie z tym działo. Jest to dla mnie po prostu chore. No i tak. Nie wiem, czy mam w jaki sposób być transparentnym, ile ja mam zamiar zarobić na tych wszystkich zakupach, które się tu wydarzyły. No i się po prostu wydarzyło w chuj, no jakby widzicie. Czy to jakieś Dreamsy, czy to jakieś skrzynie rękawic, czy masa Wildfire'ów, czy tutaj jedne glovesy, tutaj drugie glovesy, piąte, ósme, dziewięćdziesiąte czwarte, różnych typów glovesów chyba zostało kupionych z siedemnaście, osiemnaście. Jakaś taka to jest ten, no to są e, Crimson Wave, Crimson Web, e, e, Emerald Weby, kurwa, nie wiem, e, były te Vice'y, e, Lunar coś tam, kurwa, takie zielone dziady. I tego jest w chuj. E, te, jeszcze są te takie, kurwa, bandaże, no, czerwone. I tego jest od zajebania. Scarlet coś tam. Nie, to jest co innego. A, no to był... No nieważne, kurwa, rozumiecie, o co chodzi plus minus. Mam nadzieję, że nie muszę jakoś tam mocno takiej listy podawać. Po prostu jest tego w chuj. To, co wystrzeliło w zasadzie D- Diamondbacki, Big Game, no, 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 po prostu. Jakby tak.
No i ja ogólnie uważam w ten sposób, że te zagrania, które aktualnie dało się na tym zrobić i te zagrania, które tutaj wychodziły, ja je trochę tak odbieram, że to jest wynik takiego, takiego oddziaływania typu mamy skrzynię Glove Case, która praktycznie non-stop jest w jakiś tam sposób wykupowana, aż z takiej czystej e, dziecięcej ciekawości sprawdzę, czy coś po raz już osiemdziesiąty ósmy się na niej dzisiaj wydarzyło. Jedyne co to na Buffie widziałem, to wyjebanie o pięćdziesiąt procent, które było po prostu chore, ale wydaje mi się, że ono było jakimś takim ala emocjonalnym odbiciem w... O, widzę, że nawet Inheritance kałach, co jest co najmniej interesujące, tak to nazwę. Nawet A K Inheritance chyba. Coś się na nim wydarzyło. Nie jakoś sporo, ale nawet na takim itemie. Yy, nawet swoją drogą pierwszy raz chyba od dawna nie ma aktualnie Glove Case'a na... O kurwa. Nie. Yy, nie ma chyba Glove Case'a na ten. Yy, na pierwszej stronie Jupina. To jest chyba nowość całkiem duża. Ale na Jupinie, co ciekawe, aktualnie Glove Case. O! Haha, no to fajnie. To fajnie. Aha. Haha. No, to ja, czekajcie, co ja mam na, w Paincie odpalone? A, to. No to wam narysuję wykres Glove Case'a, nie? Jest sobie, tam wiadomo, kurwa, gdzie ja mam myszkę? Zgubiłem. Macie sobie Glove Case'a, no nie, tam wiecie, wielkie wyjebanie jakieś, no nie i tak dalej. O, w ogóle te wielkie wyjebanie to aktualnie na wykresie wygląda tak, nie? To jest y, dwukrotność, nie? Która się wydarzyła, to już dużo mówi jakby. I potem macie coś takiego, no nie, potem macie coś takiego, potem jest y, tak, potem jest tak, potem jest tak, tak, tak. I tu się rozpoczyna dzień dzisiejszy. I teraz się kurwa skupcie. Nie wiem, czy nie braknie mi tutaj przypadkiem tego. No, może braknąć. Więc przenio- przeniosę ten wykres trochę niżej. Myślę, że tutaj już starczy. No więc mamy sobie... I tu się już zaczyna dzień dzisiejszy. To mamy do wczoraj. To jest rano. I to jest teraz. <laughs> To było wtedy, jak nagrywałem film, a to jest teraz. Także tak to wygląda. No i tam yy, ten, no może nie aż tak, może tak. <laughs> No nie spodziewałem się, że jeszcze, bo ja kupowałem Glove Case'y, kiedy były na tym poziomie i mówiłem, że to jest popierdolone, nie? No to właśnie, o to mi chodzi. No to w momencie, kiedy ja sobie <laughs> patrzę na, na to, co aktualnie kurwa widzę, widzę całkiem ciekawy obrazek, trzeba przyznać.
W momencie, kiedy ja go widzę, to ja, ja nie mam... Na pewno moja głowa, pierwsza myśl mojej głowy, która gdzieś tam się znajduje, to nie jest... Jak to powiedzieć? Pierwsza myśl mojej głowy nie jest taka, że aha, rękawice wyjebało bez powodu. No nie, to na pewno nie jest to. Z drugiej strony, gdyby iść R O I Glove Case'a, to te rękawice nie powinny kosztować ty- tyle, ile aktualnie kosztują, tylko trzy albo cztery razy więcej. W sensie to jest logiczne, że rękawice powinny podrożeć, ale i tak są za tanie. I tak to jest za mało. Jeżeli ta skrzynia ma tyle kosztować, ile kosztuje aktualnie wszędzie, jeżeli to ma być jej reprezentatywna cena, to dalej jest za tania. To jest zabawne w chuj, ale tak jest. W sensie nie skrzynia jest za tania, tylko glovesy są za tanie, nie? I teraz tak. Jeżeli to jest droga, którą, która została obrana, że ta skrzynia ma tyle kosztować, nie? To glovesy, kurwa, koniec końców muszą być dużo droższe niż aktualnie. I jeżeli ta skrzynia będzie tyle kosztowała, a z tego co widzę, co najmniej będzie, będzie droga, co najmniej będzie droga, o to, o to mm, się nie, nie, nie muszę martwić. Jeżeli ta skrzynia będzie droga, bo nie mówię o tym, że będzie kosztowała cały czas tyle samo, bo to jest absurd. To jest kurwa absurd, ile ona aktualnie kosztuje, ale wydaje mi się, że po prostu będzie droga. To te glovesy powinny zostać w tej cenie, w której aktualnie są. W sensie to, co wydarzyło się z nimi wczoraj i dzisiaj, powinno z nimi zostać. I ja powiem tak. Nie boję się o to, że nie zarobię na tym, co się wydarzyło. O to się nie boję. Bardziej, gdybym miał powiedzieć, o co się boję, to o to, że skorektuje mi to na tyle, że to będzie na przykład pięć procent od tej całej kwoty, albo dziesięć procent od tej całej kwoty. No bo jeżeli mamy, mam być szczery, to aktualnie nie mówimy o pięciu procentach, ani o dziesięciu, dwudziestu czy trzydziestu, tylko mówimy o zakupach za kwotę, które, za którą można by było kupić mieszkanie i mówimy o sześćdziesięciu procentach bardziej z tej kwoty. To jest bardziej w, te, w ten level pójście, co jest kurwa absurdalne jakby. To jest popierdolone, nie? I tak dalej. Ale gdybym miał powiedzieć, to bardziej się boję, że, że to po prostu mi skorektuje. Bo już widzę niektóre glovesy, które skorektują, tylko ta korekta wygląda w ten sposób, że jest piętnaście yy, nowych buy orderów, jest, są no, coraz to nowe, duże zlecenia i są jedne glovesy, które są wystawione taniej. No to nie wiem, jak mam oceniać taką korektę. Jako że nie mogę wobec niej być reaktywny, to czekam, nie? I ja jakby obserwuję. Na pewno nie ma we mnie żadnego podniecenia się tą aktualną sytuacją. No bo skąd? Skąd by miało jakiekolwiek być? Ja nie jestem niesamowitym beneficjentem tego, że tak się wydarzyło.
Okej, spoko. Miałem gdzieś tam jakieś glove case'y, spoko. Mam jakieś inne skrzynki, które za chwilę mi zejdą. Jeżeli dzisiejsze ceny skrzynek utrzymają się na poziomie, na którym aktualnie są, no to najprawdopodobniej to będzie dla mnie dodatkowe jeszcze, nie wiem, kilka tysięcy, coś takiego. To bardzo spoko, niesamowicie się z tego, znaczy, czy niesamowicie. Będzie mi z tym bardzo miło i będę bardzo zadowolony z tego, że to będzie miało miejsce. O, może, może to jest bliżej oddające moje aktualne emocje. Może to jest to, co właśnie chciałbym wyrazić. Że to po prostu będzie przyjemne dla mnie, jeżeli coś takiego zobaczę. No ale, kurwa, wiecie. Trzeba według mnie być trochę nieufnym wobec tego, co się obserwuje. Dlatego, że my jesteśmy przecież, jako osoby, które były w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, doskonale zaznajomieni tym, z tym, że siedzisz kurwa na rynku, który eksploduje, siedzisz na rynku, który wybucha, robisz na nim transakcje i ty liczysz na cud, że te, te rzeczy się utrzymają po prostu za tydzień. Że to, co ty obserwujesz, że to, co widzisz, pozostanie jakby dalej w jakiejś twojej, wiesz, że twoje możliwości nie znikną po tygodniu. To ja, ja bym przynajmniej tak to opisywał, przynajmniej ja tak to odbieram. No i no teraz jest pytanie, czy możemy iść schematem typu skoro teraz rośnie, a wcześniej rosło, no to będzie dalej rosło. Ja powiem tylko tak, przy każdej takiej hossie, przy każdym takim jebnięciu na rynku, to jest trochę bezprecedensowa sytuacja, która jest aktualnie. Bo zawsze, kiedy coś takiego na rynku Steam się odpierdalało, to przychodziło Valve z jakimś świetnym update'em i to upierdalało. Zawsze reakcją na taką hossę było ujebanie tego przez Valve. Nieważne, czy w sposób taki celowany, czy w sposób jakiś taki nieświadomy, czy wrzucenie jakiegoś strachu w rynek, czy coś takiego, zawsze Valve robiło jakąś ingerencję w to, żeby coś się upierdoliło. I tutaj jest sytuacja bez precedensu, dlatego że to, co się aktualnie wydarzyło, zostało się na chwilę po dużym update'cie. Wszedł duży update i od niego się dopiero zaczęło. No i teraz jest pytanie, czy to, to nam pokaże w ogóle, czy Valve, mm, bo ja osobiście tak uważam, że te, ciężko będzie zakończyć tę sytuację bez jasnej interwencji Valve. Bez jasnego takiego pokazania, nie, nie róbcie tak, tak nie, tak nie róbcie.
No nie wiem tego, bo wydaje mi się, że nie nastąpi żadna interwencja. Jeżeli to się ma wyjebać, to się wyjebie samo. Teraz jest pytanie następujące. Czy rynek jeszcze ma dużo przestrzeni do wzrostu? No w-, z mojej perspektywy to ma w chuj. Cały rynek jest do wzrostu. Cały rynek się nadaje do wzrostu aktualnie. Z mojej perspektywy pieniędzy na rynku aktualnie nie ma. No i teraz jak to się w ogóle ma jedno do drugiego? No nie ma tych pieniędzy na rynku. Nie ma ich, kurwa. Dosłownie nie ma tych pieniędzy. To jest pojebane, ale tak jest. Pieniądze są na Buffie, są na Jupinach, są na floatach, na Steamie nie ma pieniędzy. I to Steam jest jednym wielkim, według mnie przynajmniej, obszarem takiego, nie wiem, ala zaniedbania, ala może, nie wiem, niedofinansowania, coś, coś tego typu. No bo dalej skrzynię załamania masz za złoty czterdzieści. Oczywiście, no dwa dni temu była po złoty dwadzieścia, no to nie wiem, kto ogląda filmy, to wie, no nie? Jakby nic nowego, nic się nie dzieje, czegoś, co się nie miało dziać. Wszystko jest normalne, wszystko jest naturalne. Wszystko jest absolutnie w porządeczku. Tak, tak powinno być, już się nie ma czym podniecać. To było wiadome. Znaczy wiadome. Wiadome, nie wiadome. No jakby spodziewane. O, skrzynia odrzutu jest za złoty pięć. No to jest jakby logiczne, że będzie za złoty dwadzieścia nawet. Nie powinno to, nie powinno, nie powinna istnieć osoba, która będzie zaszokowana tym, że za chwilę zobaczymy tę skrzynkę za złoty dwadzieścia. Zresztą to też mówiłem dwa dni temu, że to są pers- perspektywy, które mogą te skrzynki czekać. Normalne. Jakby rośnie wszystko, to i drop pool. Drop pool też urośnie. No i teraz jest tylko i wyłącznie pytanie takie. No bo tak. Przestrzeni na wzrosty ile jest? W chuj. W chuj jest przestrzeni na wzrosty. Naprawdę w chuj. To, że tam rosną, nie wiem, no wyobraźcie sobie taką sytuację. No to może lepiej zobra- zobrazuję. Cyber Security razy dwa. Y, Bloodsport plus sześćdziesiąt procent. Emerald Weby razy trzy. Y, Glove Case kurwa razy osiemdziesiąt. Yy, nie wiem, Dreams and Nightmares plus dwadzieścia procent. Yy, nie wiem, yy, rzućmy Printstream, yy, Factory New chyba aktualnie już yy, ten, plus pięćdziesiąt procent. Vulcan, Factory New, no to pewnie plus sześćdziesiąt procent. Yy, Blue Phosphor mm, plus czterdzieści procent. I kurwa tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Potem y, Phase dwójki razy dwa. No dobra, spoko, no spoko, okej, okej. Dobra. Przyjmujemy, nie? Wszyscy jakby rozumiemy, co się dzieje. A potem schodzimy jeden kroczek niżej. Printstream Minimal Wear M cztery, zero wzrostu. Albo sto R M B wzrostu, czy tam trzy procent. A K Vulcan Field Tested, zero procent wzrostu. Bloodsport Minimal Wear Field Tested, zero procent wzrostu.
T M K U Factory New bez wzrostu. Yy, Emperor bez wzrostu Factory New. Deagle Printstream bez wzrostu. U S P Printstream bez wzrostu. A jak jest ten wzrost, to jest marginalny. Najdrożsi agenci plus sześć procent. No i potem schodzimy niżej, no jakby A W P Pit Viper na minus. E, nie wiem, powiedzmy U S P Ticket to Hell minus dziesięć procent. E, nie wiem, Night Terror Minimal Wear minus dwadzieścia procent. Nie wiem, A W P Capilara minus dwadzieścia pięć procent. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to teraz jest pytanie, nie wiem, A K Headshot Factory New. To w ogóle on odrobił dopiero to, co tydzień temu stracił. Mu się teraz dopiero udało odrobić to, co tydzień temu stracił. A gdzie jest A K Headshot y, Battle Scarred, który jest dalej o trzydzieści procent w pizdę? Gdzie jest y, y, ten A K Headshot Well Worn, który jest y, y, czterdzieści procent w pizdę? Mie- między dwoma tygodniami ostatnimi. Gdzie to jest? Nie? Jakby gdzie są te itemy? Cała śred-, cała niska półka aktualnie jest zamrożona. Cała średnia półka aktualnie jest jeszcze, nie wiem, w jakimś, ja bym to nazwał jakimś takim położeniu, gdzie to jest w odbudowie, co najmniej. No spoko, nie? Ale to, tu, tu wiecie, no dalej są Printstream Field Tested M cztery. Tam się coś stało? No nic się kurwa nie stało. A K Inheritance Factory New, no teraz urósł, gratulacje. Ile urósł? jedenaście procent. Od A K Inheritance'a to chyba nie wymagamy jedenastu procent w momencie, kiedy Bloodsport robi sześćdziesiąt procent, nie? To jest przestrzeń na te wzrosty. To jest przestrzeń po prostu, która tu się może wydarzyć. A W P Chrome Cannon, no to, to w ogóle kurwa urosło? A W P Fade. Nic nadzwyczajnego się tam nie wydarzyło. Icarus Fell. Factory New. Też się nic nie stało. Ile kosztował, tyle kosztuje. No i o to mi chodzi. O to mi chodzi jakby z tym przekazem. To chcę nakreślić. Więc ten rynek, nie wiem, jakby z mojej perspektywy to jest tak, że rynek się dzieli na jakieś piętnaście czy szesnaście segmentów i w momencie, kiedy jest hossa, już nawet nie będę mówił o takich rzeczach typu Sticker Capsule dwa, bo to jest jakby totalnie, totalnie inna liga w ogóle, bo tam, tam są wzrosty, okej, ale one są niemrawe, one są w ogóle nie, to nie jest hossa, to nie jest to, to nie jest, to jest normalnie item, który przy każdej hossie robi razy dwa, razy trzy, ten, ten item zrobił dwadzieścia procent.
Co prawda te dwadzieścia procent zależy jakie ograsz, nie? No bo dla, dla jednego to jest dwadzieścia procent, dla innego to jest pięćdziesiąt procent, no zależy jak kto kupował, jak kto sprzedaje, jak kto tym zarządza, nie? I tak dalej. To nie można też mm, jakoś tam bardzo tego kategoryzować, także ten wzrost, który jest, i tak jest potężny i te zyski, które są, i tak są potężne, ale to nie jest to, jakby to jeszcze nie jest to. Już nawet nie będę mówił, ile jest na Steamie w ogóle niewykorzystanej przestrzeni do wzrostu, samym w sobie Steamie. Bo tu jest źle wyceniona skrzynia pryzmatu dwa, skrzynia załamania, skrzynia odrzutu, skrzynia pryzmatu jeden, skrzynia Danger Zone, skrzynia rękawic jest źle wyceniona. Każda skrzynia jest kurwa źle wyceniona. Jak będziemy chodzili po skinach, to nagle się okazuje, że buy ordery są niepoaktualizowane, że jakieś skiny są wystawiane, a nie powinny być, no to jakby tak będzie, nie? Za chwilę pewnie zobaczymy, że Bloodsport jest źle, te, te, nie wiem, Printstream jest źle, wszystko kurwa jest źle. To jest wszystko źle. Ten rynek dosłownie do tej sytuacji jest niedostosowany aktualnie. No to jest pytanie, czy jeżeli mamy powiedzieć, że sytuacja się zmienia i pieniędzy jest kurwa w chuj aktualnie, jest ich w chuj i tutaj właśnie o to chodzi, to jest ta skala wzrostów, jaka ona jest. To jest skala wzrostów na potężnie drogich itemach. To jest skala wzrostów, która powoduje wielkie kurwa prze-, przepływy. No to teraz jest pytanie, gdzie te przepływy się ukierunkują? Jakie będzie miejsce docelowe, do którego będą płynąć pieniądze? W związku z tym, że takie coś istnieje. No, no i to, to, to jest według mnie taka, ale nawet odpowiedź. No i teraz pytanie, czy, czy ja jako osoba, która z tego skorzystała i tak dalej, mam wierzyć w to, że te przepływy zostaną, tylko cała reszta rynku się ogarnie? Cała reszta rynku uzna, dobra, jednak może kurwa będziemy grali w jakąś normalną grę, a nie pojebaną. I wtedy dopiero się zaczną pojebane rzeczy dziać na rynku. Czy może uznamy, nie no, te, ta jedna pojebana sekcja, ta cała popierdolona sekcja, która wygenerowała jakieś pewnie, chciałbym powiedzieć miliony, ale boję się o niedoszacowanie, ym, jakieś w ogóle miliony dolarów profitu, to jest jakiś odłam, który w ogóle nie wiadomo po co jest i należy go spuścić w kiblu. Te wszystkie przepływy, które przeszły i tak dalej, nie będą miały żadnego znaczenia, te pieniądze nigdzie się nie zrelokują, nie będą miały żadnego ujścia nigdzie, w ogóle nie zaistnieją te pieniądze i jakby jedyne co, to ten rynek wróci. No nie wiem, jakby, nie wiem. Ja powiem tak. Bliżej mi do stwierdzenia, że rynek zrelokuje te pieniądze. Że bliżej mi do tego stwierdzenia. Cały czas mi było bliżej. Non stop. A jak będzie, to się zobaczy. Jeżeli rynek zacznie się relokować, to nie wiem, czy dostaniemy najbardziej pojebany miesiąc w historii tego rynku? No bo to tak może de facto wyglądać, nie? No wyobraźcie sobie, co by było, gdybyśmy jeszcze do, dostali na przykład właśnie, dajmy na to, Bo teraz tylko i wyłącznie Factory New skiny lecą do góry. To też jest ważne. Teraz tylko Factory New lecą do góry. To co się stanie, jak Field Tested zaczną jeszcze lecieć do góry? W ten sam sposób. No to ja już nawet sobie tego nie wyobrażam, nie? Co się wydarzy, jeżeli A K Vulcan Field Tested yy, podrożeje tak samo jak yy, Factory New? Jakie to będzie miało skutki? Jakie to będzie miało konsekwencje? W jaki sposób należy to rozważać? Przy A K Vulcan w Field Tested, gdyby zrobił taki sam wynik, jaki zrobił w e, Factory New, e, najprawdopodobniej, jeżeli zrobiłby to w ciągu jednej chwili, tak o jak zrobił to w Factory New, to jest, nie, nie chcąc skłamać, nie, nie chcąc jakby rzucać żadnych nie, nieprawd, wydaje mi się, że sam ten jeden item jest, że gdyby, gdyby to się wydarzyło w ten sam sposób, wygenerowałby pewnie pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt, jak nie jeszcze więcej, tysięcy złotych zysku dla osób, które by to ogarnęły w ciągu pierwszej minuty. I miały na to odpowiedni budżet i miały odpowiedni mózg, żeby to umieć wykorzystać. To jest jeden item. Już nie mówię o Printstreamie Minimal Wear, Printstreamie Field Tested, Printstreamie Minimal Wear StatTrak, Printstreamie e, Field Tested StatTrak, nie mówię o Printstreamie Battle-Scarred, nie mówię o kurwa w całej gamie itemów. Nie mówię o M C T M K U, nie mówię o M C Emperor, nie mówię o A W P Redline, nie mówię o A K Redline, nie mówię o A K Asiimov, nie mówię o e, A K Wasteland Rebel. No nie, nie mówię o tych itemach. Bo to jest już, wiecie, jakby... No i chodzi o to, że potem nagle się okazuje, że na samym Emperorze będzie dwadzieścia tysięcy. Nie wiem, na samym e, A K Wasteland Rebel będzie powiedzmy, nie wiem, pięć czy sześć tysięcy. Potem na, e, na Printstreamach swoją drogą, to jest też ciekawe, gdyby na Printstreamach to się wydarzyło, załóżmy taką sytuację hipotetyczną, że na Printstreamach aktualnie dzieje się taka sytuacja. Na wszystkich. Jestem w stanie zaryzykować, że tam już mówimy o ponad set, setce tysięcy, które będą sobie po prostu leżały na ziemi. No, no to jeżeli te skiny zaczną się relokować za chwilę i te stany zaczną się relokować i ogólnie dojdzie do czegoś takiego, to to jest... Z perspektywy długoterminowej to jest fatalne dla Steama, że coś takiego się wydarza. To jest kurwa fat- fatalna informacja dla tradingu jakiegokolwiek. No ale z krótkoterminowej perspektywy, no to ten, kto będzie siedział na rynku i będzie obserwował takie coś, no to zostanie kurwa milionerem, mając wkład rzędu dziesięć złotych. No nie, no nie, wi- wiadomo, żartuję, nie? Ale jakby, no tak, no to jest...
Highway to million dla takiej osoby. I w momencie, kiedy to się zakończy wszystko, no to ta osoba jakby będzie na chujowym rynku zostawiona i wszyscy będą na chujowym rynku wtedy. Bo ja nie chcę być na rynku, na którym e, byle e, ten, byle M cztery Printstream kosztuje e, tysiąc pięćset złotych. Battle Scarred. Nie chcę być na takim rynku. Nie podoba mi się taki rynek. Nie podoba mi się rynek, na którym e, M cztery Printstream Factory New kosztuje piętnaście tysięcy. No nie, nie podoba mi się taki rynek. Jest niefajny. Jest nieobrotny. No ale wiecie, jaka jest, jaka jest recepta na to. To jest, i to jest popierdolona recepta. To jest to, że Valve w końcu, oni dodali ostatnio najwięcej skinów w historii. Dalej za mało. Dalej za mało skinów. No i tyle. Czyli przydałoby się dodać więcej. Teoretycznie. No cóż. Czy dodadzą? Powątpiewam. Może trzeba dodać więcej skrzynek. Po prostu. Może trzeba więcej skrzynek powywalać. Jak zrobić, żeby, żeby drogie czerwone skiny nie kosztowały tysiąc pięćset złotych, tylko sześćset albo pięćset, żeby normalna osoba mogła wejść w ich posiadanie. Chuj go wi. A czy jest śmiesznie? W chuj. Bardzo. I z tym was zostawiam. Hej.